Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam 10 rzeczy, które potrzebujecie, by zacząć Wasz domowy bar. Zapraszam. Te 10 przedmiotów, które Państwu przedstawię, to jest takie, powiedzmy sobie, minimum, żeby móc zrobić większość popularnych, klasycznych i nowych koktajli. Na początku wstrząsacz. Jest to ważna rzecz, którą ciężko zastąpić. Niektórzy mówią, że można zastąpić go słoikiem, ale nie jest to to samo uczucie. Ja mam tutaj trzy z, powiedzmy sobie, czterech rodzajów wstrząsaczy. Ten wstrząsacz jest to wstrząsacz typu cobbler i takiego nie polecam, gdyż ciężko go otworzyć. Jego zaletą jest, że ma wbudowany tutaj odcedzacz, ale jest to odcedzacz pojedynczy, który nie zawsze wystarcza. Ciężko go otworzyć, nawet jeżeli jest ciepły, a jak jest chłodny, to już w ogóle. Drugi typ, który polecam bardziej, jest to wstrząsacz bostoński typu tin on tin. Jest on po prostu metalowy z obu części i to jest jego największa różnica. Wstrząsacze bostońskie są oczywiście bardzo fajne, gdyż można je mocno zamknąć i docisnąć, tak żeby się nic nie wylało, ale jak trzeba otworzyć, to jest bardzo prosto. I na koniec mój absolutny ulubieniec. Jest to wstrząsacz bostoński, tylko ze szkłem i z metalem, a nie z dwoma kawałkami metalu. Działa on na takiej samej zasadzie. Wkładamy jeden w drugi, przytrzymujemy i można wstrząsać. Ciężej go otworzyć, tylko polecam trik z uderzeniem go w bok. Jego zaleta jest taka, że ta część, oprócz bycia wstrząsaczem, idealnie nada się na szklankę do mieszania, gdyż łyżka, która będzie później, oraz odcedzacz Hawthorne pasuje także do tej szklanki. Więc jeżeli będą mieli Państwo koktajl taki jak na przykład Manhattan, który nie wstrząsa się, a miesza, można go zamieszać w szklance, która jest częścią wstrząsacza. Dlatego pierwszy przedmiot, w mojej opinii, jest to wstrząsacz szklano-metalowy. Na drugim i trzecim miejscu znajdują się ważne części wstrząsacza, które od razu omówię. Jest to odcedzacz pojedynczy. Takim odcedzaczem odcedzamy, jeżeli wylewamy w zasadzie na lód i takie mniejsze kawałki lodu nam nie przeszkadzają. Odcedzacza podwójnego razem z tym pierwszym używamy, jeżeli mamy małe kawałki lodu w naszym koktajlu I nie chcemy, żeby się dostały do kieliszka, gdyż jeśli dostaną się do szklanki, w której jest lód, to w zasadzie nie będzie wielkiego problemu, ale jeżeli dostaną się do kieliszka, będzie je widać i obniżą przyjemność picia. Dodatkowo, jeżeli robią Państwo koktajl, tak jak Mojito, Gin Basil Smash albo Bramble, w którym rozgniatamy coś, jakieś rośliny w naszym wstrząsaczu, to wtedy takie sitko złapie kawałki, którego taki odcedzacz nie złapie. Dlatego polecam oba, ale jeśli absolutnie się nie da, to tylko ten. To jest przedmiot 2 i 3. Następnie mamy oczywiście niezawodny jiggler. Co tu mówić dużo, bez niego nie da się operować w barze, gdyż zachowanie odpowiednich proporcji i znanie ich jest w zasadzie kluczowe do dobrego koktajlu. Na numerze 5 w zasadzie mówi się, że najważniejsze urządzenie barmanów, czyli łyżka. Taka nie musi być za długa, ważne, żeby była taka spiralna. Tutaj ma takie zakończenie, które niby może ugniatać, ale to w zasadzie nie działa za dobrze, więc byle jaką, byle żeby była fajna, barmańska. Dodatkowo oprócz mieszania można warstwić koktajle, używając łyżki jako tak jakby zwalniacza napoju, ale nie wiem, czy Państwo wiecie, że do tego można użyć również spirali. Zacząć wylewać tutaj alkohol, on tą spiralą przejdzie na dół i również będzie wolniej wpadał do koktajlu, przez co będzie mógł się zwarstwić. Następnym przedmiotem jest rozgniatacz bądź ugniatacz. Mojito, caipirinha, Bramble to są koktajle, które trzeba wcisnąć. Wciśnięcie czymś innym, jak łyżką czy widelcem, to nie będzie to samo, dlatego polecam taki ugniatacz. Plus jest taki, że taki jeden jest zazwyczaj częścią wielu zestawów. Nie jest to może najważniejszy przedmiot, ale do wszystkich koktajli, w których używa się rozgniatania, nawet takiego old fashion używając cukru, jest to dobry zakup. Jedno z ostatnich oprzyrządzeń jest to wyciskarka do cytryn, gdyż nie wszyscy mają w domu. Jeśli Państwo nie mają, to polecam, bo nie ma nic lepszego niż wyciśnięte owoce. Wszystkie owoce, wszystkie soki, z jakich korzystamy w koktajlach, mogły być w zasadzie świeżo wyciskane, tylko niektóre, takie jak ananas, robi się ciężej. Ale cytrusy to akurat łatwa sprawa, więc nieważne, czy mają Państwo wyciskacz taki na prąd, czy taki ręczny, stojący, czy właśnie taki, jak tutaj pokazałem. Polecam wyciskać własne cytrusy do koktajlu. I ostatnie trzy punkty to trzy rodzaje szkła, które proponuję, by Państwo kupili. Pierwszy z nich jest to kieliszek. Jest to kieliszek przypominający kieliszek typu kup. Kiedyś tak wyglądały kieliszki do szampana, zanim stały się takie wysokie i chude. Jest to kieliszek, który nada się do wielu koktajli, których nie serwujemy na lodzie. Co prawda martini ma swoją dedykowaną szklankę w charakterystycznym kształcie, ale jeżeli Państwo naleją martini do tego, to będzie to dużo bardziej gustowne niż nalanie do szklanki, jeśli się nie ma kieliszka. Powinien to też być kieliszek, ale ja nie mam, więc będzie to szklanka.
I borówę. Następnie jest to szklanka typu lowball, niska, z takim grubym dnem. Ona służy do koktajli typu Old Fashioned, Rusty Nail, czy tam zardzewiały gwóźdź. Koktajle, które po prostu będziemy podawać na lodzie, to jest taka podstawa tego. I na koniec szklanka typu Collins, może to być też szklanka typu Highball. Jest to szklanka wysoka do koktajli. Taka jedna wystarczy, żeby podać w niej mojito. Mogła może być szersza, ale do tego można podać Toma Collinsa, mojito, Mexican Firing Squad Special. Wiele fajnych koktajli, które są lepiej podane w wysokim. Każdy koktajl w zasadzie taki wysoki można podać też w niskiej szklance, na przykład mojito. Ale to nie będzie to samo, dlatego polecam taką wysoką szklankę. Te przedmioty są oczywiście doskonałe i w zasadzie większość z nich można zdobyć za niewielką cenę. Dlatego jeśli myślą Państwo o założeniu własnego baru i robieniu koktajli, to pierwszy krok jest naprawdę łatwy. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie.